Z ust opozycji słyszymy, że rząd i premier powinni podać się do dymisji.
Nie bardzo widzę, kto miałby to objąć, tą szabelkę, bo jeżeli to te opowiastki tego kacyka z Żoliborza, powiedzmy, i rządu, nazwijmy to technicznego, to będzie jedna wielka awantura. Bo bardzo negatywny mam stosunek do głosowania tych Polaków, którzy są za granicą. Jakim prawem, kto im dał prawo zabierania głosu, skoro oni tutaj, powiedzmy, nie funkcjonują i skutków tego, co oni robią, nie będą ponosili. To jest błąd. Ktoś, kto, powiedzmy, zabiera w tych sprawach głos, powinien ponosić skutki. Właściwie to nie bardzo mam zdanie, uwzględniając to, co wszystko na jego temat powiedziano. Jeżeli to jest tylko część prawdy, to jest wystarczająco dużo, żeby on prezydentem nie był. Jest to moralnie, powiedzmy, ze wszechmiar naganne i nie sądzę, żeby to, powiedzmy, kwalifikowało go jako prezydenta.